Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy mieli jazdę z prawdziwym egzaminatorem. Chcę Wam pokazać, jak to wygląda na egzaminie. Jako ciekawostka powiem, że pan Andrzej to jest mój ulubiony emeryt. Już mógłby siedzieć w domu, pić ciepłą kawkę, a tutaj się bardzo zajmuje poprawą bezpieczeństwa ruchu drogowego. A więc zapraszam na trasę.
Dzień dobry. Panie Łukaszu, ja się nazywam Andrzej Krysa, przeprowadzę z panem dzisiaj egzamin praktyczny na prawo jazdy kategorii B. Resztę powiem już będąc w samochodzie. Panie Łukaszu, rozpoczynamy egzamin w ruchu drogowym. Kilka zasad obowiązujących na tym egzaminie. Cały egzamin w ruchu drogowym stara się pan jechać w sposób dynamiczny, z możliwie największymi prędkościami. Ja będę wydawał panu polecenia w sposób jasny, precyzyjny, odpowiednio wcześniej. Często zadania powtarzam dwukrotnie. Od pana oczekuję jazdy zgodnej z przepisami ruchu drogowego, zgodnej z zasadami techniki kierowania pojazdem. Jazda jest oczywiście oceniana poprzez pryzmat jazdy ekologicznej i energooszczędnej. I ostatnie, najważniejsze zdanie. Wszystkie decyzje podejmuje pan samodzielnie i odpowiedzialnie. Czy pan ma jakieś pytania?
Wszystko zrozumiałe.
Jeszcze jedna uwaga. Jeśli nie będę wydawał polecenia związanego z przejazdem przez skrzyżowanie, to znaczy, że przez skrzyżowanie jedziemy prosto. Jeśli jest pan gotowy, proszę bardzo, rozpoczynamy jazdę.
Tutaj widzimy budynek WORD-u. Zawsze z tej bramy zaczynamy egzamin. Także teraz już ja się nie odzywam i zaczynamy prawdziwą trasę.
I kolejne zadanie. Na możliwie najbliższym skrzyżowaniu proszę zawrócić. Powtarzam, zawracamy na możliwie najbliższym skrzyżowaniu. Zadanie wykonane prawidłowo.
Na najbliższym skrzyżowaniu w prawo proszę. Na najbliższym skrzyżowaniu w prawo. Na najbliższym skrzyżowaniu w lewo. Na najbliższym skrzyżowaniu w prawo proszę skręcić. I prosto. Proszę pana, za chwilę po lewej stronie pokaże się nam parking. Proszę jechać uważnie, poszukać sobie wolnego miejsca parkingowego po lewej stronie. Jeśli będzie wolne, proszę go wykorzystać i zawrócić z użyciem biegu wstecznego. Jeśli miejsca nie będzie, pojedziemy dalej prosto. Miejsca nie widać. Kontynuujemy jazdę prosto. W lewo na najbliższym skrzyżowaniu, proszę.
I jeszcze raz w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Teraz przed nami po prawej stronie pokazuje się parking. Szukamy wolnego miejsca parkingowego po prawej stronie, żeby zaparkować prostopadle przodem w prawo. O, mamy przed czarnym, a za białym samochodem miejsce, ale chyba się nie zmieścimy. Jedziemy dalej prosto. Poszukamy sobie miejsca w innym punkcie miasta. Proszę, kontynuujemy jazdę dalej prosto. W prawo na najbliższym skrzyżowaniu. I jeszcze raz w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. Proszę pana, po lewej stronie za czarnym samochodem jest podjazd na parking z kostki. Proszę ten podjazd po lewej stronie wykorzystać i zawrócić z użyciem biegu wstecznego. Zadanie wykonane prawidłowo. Proszę jechać prosto. Przejazd przez skrzyżowanie równorzędne również pan wykonał prawidłowo.
Na najbliższym skrzyżowaniu w prawo. Na skrzyżowaniu z ruchem kierowanym, na najbliższym skrzyżowaniu z ruchem kierowanym w lewo. I kolejne zadanie, kierunek Barwinek. Powtarzam, kierunek Barwinek. I następne zadanie przed panem, kierunek centrum. Powtarzam, kierunek centrum.
Zwróćcie uwagę, że w takim pojeździe panuje cisza. To naprawdę pomaga w koncentracji.
I kolejne zadanie. Pierwsza droga w prawo. Powtarzam, pierwsza droga w prawo. Na najbliższym skrzyżowaniu w lewo proszę. Na najbliższym skrzyżowaniu w prawo. I jeszcze raz w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. Prosto. Panie Łukaszu, po prawej stronie pokazuje nam się parking z miejscami do zaparkowania skośnego. Proszę jechać uważnie, poszukać sobie wolnego miejsca po prawej stronie i zaparkować skośnie w prawo. Dobrze, wyjeżdżamy.
I proszę kontynuować jazdę prosto. Na najbliższym skrzyżowaniu w prawo proszę.
Na swojej drodze możecie spotkać takiego smartphone zombie, który idzie i nie patrzy na drogę.
Panie Łukaszu, dobrze to było zrobione. Hamowanie awaryjne zdarzyło się nam w ruchu drogowym. Wykonał pan to prawidłowo. Wcześniej dojeżdżając do przejścia dla pieszych, zachowując szczególną ostrożność, zadanie wykonane prawidłowo. Pierwsza droga w prawo. Na najbliższym skrzyżowaniu w lewo. I prosto proszę. Proszę jechać po drodze z pierwszeństwem przejazdu, inaczej mówiąc, po drodze głównej, tak jak nas prowadzi droga główna. Na najbliższym skrzyżowaniu w lewo.
I kolejne zadanie. Kierunek Radom. Powtarzam, kierunek Radom. I kolejne zadanie. Kierunek Lublin. Powtarzam, kierunek Lublin. I prosto przez najbliższe skrzyżowanie. W lewo proszę. I proszę jechać prosto w kierunku tej podnoszonej zapory i zatrzymać się przed nią. Proszę wyłączyć wszystko w samochodzie, to co potrzeba.
Po zakończonym egzaminie egzaminator najpierw informuje o wyniku egzaminu, a potem omawia jego przebieg bez względu na to, czy jest on pozytywny czy negatywny.
Wskazuje i omawia błędy i uwagi, a także w razie potrzeby, w przypadku wyniku negatywnego, przyczyny powstania tych błędów. To jest bardzo ważne w dalszym procesie nauczania, gdyż w dalszej nauce jazdy jesteśmy w stanie te błędy wyeliminować. Słuchajcie więc uważnie wszelkich uwag i nie wyrzucajcie do kosza arkuszu przebiegu egzaminu. Ten arkusz jest bardzo pomocny dla instruktora, który podczas ewentualnych jazd doszkalających może z niego skorzystać.
Panie Łukaszu, jestem panu winien na początku wynik egzaminu. Wynik jest pozytywny. E, zadania, które były przewidziane programem egzaminu, wykonał pan prawidłowo. Mam trzy elementy, które, na które chciałem panu zwrócić uwagę. Rzeczywiście na egzaminie jest potrzebna cisza, żeby człowiek był skoncentrowany. Zwrócił pan na to uwagę w trakcie jazdy. To jest bardzo istotne. Każda rozmowa powoduje jakąś część dekoncentracji. Dlatego egzaminator wydaje polecenia i oczekuje od osoby podejmowania decyzji. Takich decyzji, jak podjął pan w momencie, kiedy pan zawracał z użyciem biegu wstecznego. Tam osoba jadąca z przeciwka puściła pana, migając światłami. Podjął pan właściwą decyzję. Czasami ludzie pytają, czy ja mogę jechać? To nie egzaminator podejmuje decyzję, to kierowca, w tym wypadku pan. Ta decyzja była prawidłowa. Ostatnia rzecz, to tak troszeczkę musi być troszeczkę dziegciu do tego miodu. Na jednym ze skrzyżowań zauważyłem, że przejeżdżał pan prosto przez to skrzyżowanie z ruchem kierowanym i mimo zielonego światła nie upewnił pan się w prawo czy w lewo, czy zachował pan szczególną ostrożność. Zielone światło panu pozwala wjechać na skrzyżowanie. Nie zwalnia pana z obowiązku zachowania szczególnej ostrożności, ale myślę, że będzie pan o tym pamiętał do końca swojego życia. A dziś witam pana na drodze.
Dziękuję bardzo. Tak może wyglądać wasz egzamin. Kto mnie dobrze zna, to wie, że zawsze pytam się osób, jak było na egzaminie. I nie chodzi mi nawet o to, jaki był wynik egzaminu, ale jak się czuł na swoim egzaminie. Ja zrobiłem wszystkie uprawnienia, mam wszystkie kategorie prawa jazdy, miałem bardzo wielu tych egzaminatorów, bardzo wiele egzaminów. Nie pamiętam już za bardzo, kto mnie egzaminował, ale pamiętam, jak się czułem na każdym tych egzaminie. Było tak jak dzisiaj, profesjonalnie.